Witam, jesteśmy w Szkole Biblijnej Logos w Seminarium Towarzystwa Salezjańskiego w Krakowie. Mamy zaszczyt rozmawiać z ojcem dominikaninem, wykładowcą Pisma Świętego w Krakowie w studium biblijnym dominikańskim. Ojciec Jakub Bluj, który zawodowo, że tak powiem, zajmuje się Pismem Świętym. Podstawowe pytanie, ojcze, jak czytać Pismo Święte, ażeby też budować swoje życie duchowe, wewnętrzną relację z Panem Jezusem i z Bogiem?
To jest pytanie najbardziej podstawowe i najbardziej chyba fundamentalne z możliwych, jakie, kiedy pytamy się o umiejętność czytania Pisma Świętego. Ja bym powiedział, pierwsza rzecz, najbardziej może banalna, to jest wytrwale, to znaczy się nie zniechęcać i cały czas wracać do Pisma Świętego, bo tam ostatecznie w Starym Testamencie prowadzącym nas do Nowego i w Nowym Testamencie, który jest nam prowadzi i przedstawia nam osobę Jezusa, który nas prowadzi do Ojca w duchu. To jest nasze źródło naszej wiary, naszej duchowości. Więc czytanie wytrwałe, nie zrażanie się różnymi niepowiedzeniami, tym, że czegoś nie rozumiemy, a jednocześnie też czytanie, którym powiedział, zawsze pamięta o tym, czym jest Pismo Święte, czyli że jest dziełem jednocześnie Boga i człowieka, czyli docenianie zarówno tej części, czy tego, tej części to jest złe słowo, ale tego wymiaru boskiego, jak i wymiaru ludzkiego i szczególnie w tym wymiarze ludzkim powiedział zwracanie uwagi na tą warstwę literacką, ale też warstwę tego, że nie zawsze jesteśmy zapraszani do tego, żeby czytać Pismo Święte na poziomie takim dosłownym, a czasami metaforycznym, że pewne rodzaje, na przykład rodzaje literackie, będą nam podpowiadać, że mamy tu coś do czynienia z czymś więcej, a nawet nie, albo nie przede wszystkim z przedstawieniem historii, ale z przedstawieniem sensu tego, co się wydarza. Więc wytrwale, z pamięcią o tym, że to jest Słowo Boże i Słowo ludzkie jednocześnie, bez wykreślania ani tej części boskiej, ani tej części ludzkiej.
Dziękuję bardzo.